Cześć kochani, pora na nową audycję. Witam Was jak zwykle JanuszDąbrowski, kanał Barwy Zdrowia na YouTube. O czym dzisiaj porozmawiamy? A porozmawiamy o tym, jak pewna lekarka rozbiła, obaliła pewien mit medyczny na temat wody. <laughs> Z góry powiem, że znaczy moja prośba, znacie już mnie doskonale, mój sposób prowadzenia tych audycji. Jeżeli się komuś z góry już zakładam, że audycja spodoba, to proszę oczywiście o lajki, o suby, o propagowanie akurat tych treści. A dzisiaj temat będzie, myślę, przynajmniej z mojego punktu widzenia, bardzo ciekawy, no bo o jaki mit dotyczący wody tutaj chodzi. Żeby o tym porozmawiać, to udostępnię ekran dojście do pewnego artykułu, który niedawno przeczytałem. I słuchajcie, to będzie, zaraz zobaczymy, aha, jest tutaj, jest, dobra, udostępnij. Mam nadzieję, że już to widzicie. A więc to było gazeta.pl, akurat to był artykuł, słuchajcie, 27 marca 2024 roku. Więc lekarka obala mit medyczny o wodzie. W cudzysłowie, żadna zupa nie miałaby sensu. Artykuł pani Anny Kurek, rozmowa i tak dalej. I ja tutaj pewne treści sobie troszeczkę pozwolę przeczytać oczywiście, bo artykuł jest przeciekawy, pewne rzeczy można tutaj wynaleźć bardzo dobre. Czy popijanie posiłku wodą jest niezdrowe? Co na ten temat mówi medycyna, a nawet zdrowy rozsądek? Przecież bez dodatku wody żadna zupa nie miałaby sensu. Aha, czyli zupę należy traktować jako wodę. Na ten temat jeszcze, słuchajcie, podyskutujemy. No oczywiście jest tutaj ilustracja odpowiednia i tak dalej, i tak dalej. I teraz o co chodzi? Czy znasz ten mit medyczny? O jaki mit medyczny chodzi? Wielu z nas słyszało, że nie powinniśmy pić wody podczas posiłku, bo może to szkodzić naszemu zdrowiu. Ale czy to prawda? Spoiler alert, to jedynie mit, przekonuje dr Magdalena Cubała-Kucharska, lekarka medycyny rodzinnej na swoim profilu na Instagramie i wyjaśnia, dlaczego warto przyswoić sobie tę wiedzę. Od razu powiem, że troszeczkę mnie to zaskakuje to określenie mit medyczny, bo ja nie słyszałem, tak prawdę mówiąc, że lekarze w ogóle wypowiadają się na temat wody i picia albo nie picia wody w trakcie posiłku. Zaraz do tego jeszcze dojdziemy, ale o czym mówi pani doktor Magdalena Cubała-Kucharska?
Więc jest powiedziane tak, że woda jest niezbędna dla naszego organizmu, prawda, a picie jej podczas posiłku nie wpływa negatywnie na nasze zdrowie. Nieprawda. Wręcz przeciwnie, nieprawda. Pomaga w trawieniu, ułatwia przyswajanie składników odżywczych i utrzymuje odpowiednie nawodnienie organizmu. Prawda. Oczywiście, tak, pomaga w trawieniu, ułatwia przyswajanie składników odżywczych i utrzymuje odpowiednie nawodnienie organizmu, ale nie wtedy, kochani, kiedy jest wypijana podczas posiłku. To jest absolutnie jedno wielkie w ogóle nieporozumienie. To jest jedna rzecz. Popijanie posiłku wodą. Tutaj była pewnie jakaś rozmowa, nie chciałem nawet tego wysłuchiwać. I teraz słuchajcie, zaczynają się bardzo fajne rzeczy, bo prozdrowotne zalety picia wody, czyli zalecenia dotyczące dziennego spożycia wody, różnią się w zależności od wieku, prawda, płci, prawda, a w przypadku kobiet także od tego, czy jest w ciąży lub karmi piersią. Zgadza się. Europejski Urząd do Spraw Bezpieczeństwa Żywności zaleca, abyśmy każdego dnia wypijali średnio następującej ilości wody. W przypadku kobiet minimum 1,6 litra, czyli około 8 szklanek o pojemności 200 ml dziennie. W przypadku mężczyzn 2 litry, czyli około 10 szklanek o pojemności 200 ml dziennie. Oczywiście, słuchajcie, tutaj chodzi również o dzieci. Dzieci wymagają dużo i dużej ilości wody. I tutaj jeszcze lapsus. Oczywiście część tej wody może pochodzić z pożywienia lub innych niż woda płynów. Niestety nieprawda. Bzdura na kółeczkach i koniec, kropka. I teraz dalej. Oczywiście jest sprawa taka, że w dalszym ciągu w tym artykule woda bierze udział praktycznie w niemal wszystkich procesach zachodzących w organizmie, od utrzymania odpowiedniej temperatury ciała, tak jest kapitalnym termoregulatorem, po usuwanie toksyn, tak rozcieńcza kwasy, rozcieńcza różnego rodzaju trucizny i tak dalej, i tak dalej. I oczywiście oczyszczanie organizmu, a więc płukanie, płukanie, mycie wewnętrzne. Woda chroni tkanki, rdzeń kręgowy, stawy, bo jest świetnym amortyzatorem, wspomaga trawienie i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli zechcecie, ja ten link do tego artykułu wam po prostu podam. Nie ma żadnego problemu. Więc tutaj jest bardzo dużo fajnych rzeczy opisanych, natomiast absolutnie są pewne rzeczy, z którymi się kompletnie nie zgodzę. Oczywiście nie zgadza się JanuszDąbrowski. Wielu z was wie, że mam kilka książek napisanych na temat wody. Między innymi 2 tomy Woda, fenomen życia. Ostatnio z przyjemnością w ogóle o tym mówię, bo w jednej ze swoich audycji, chyba w niedzielnej audycji, którą nagrywał pan Jacek Sokal, Akurat ja nagrywam tę audycję dzisiaj, 11 kwietnia 2024 roku, żeby jutro wstawić, akurat w piątek wstawić na YouTube'a. I tydzień temu praktycznie pan Jacek Sokal, jeżeli znacie to nazwisko, namawiam do zajrzenia na Wiedza dla Wszystkich, jego audycję Wiedza dla Wszystkich, kanał pana Jacka Sokala, Jacka, więc wypowiedział się na temat wody, w ogóle miał bardzo przeciekawą audycję i mówi, że no słuchajcie, jeżeli chcecie poznać więcej, mieć więcej wiedzy na temat wody, to obejrzyjcie, taki jest rosyjski film Woda Wielka Tajemnica. Jest z tłumaczeniem polskim, godzina, ale jest rewelacyjny. Ja to od razu potwierdzam. Natomiast mówię, jeżeli chcecie więcej również, no nie oglądacie filmu, to no to pan JanuszDąbrowski, a tam pan Janusz, no Janusz, no znamy się, lubię, lubię, lubię go i tak dalej, popełnił akurat taką książkę, takie dwutomowe, no i tak się bardzo sympatycznie tam wypowiadał na temat tej całej wiedzy, którą właśnie przedstawiam w tych swoich książkach i tak dalej. Więc to było bardzo, bardzo sympatyczne. Ale o co mi chodzi? <laughs> No właśnie napisałem te dwie książki, oprócz tego jeszcze dwie takie cienkie broszurki na temat wody alkalicznej, o tym, czy należy pić i w ogóle dlaczego warto i należy pić wodę alkaliczną, bo warto i należy pić wodę alkaliczną. I dodatkowo taką pozycję, słuchajcie, tutaj mam, zaraz wam pokażę, bo mam pod ręką, a więc właśnie ta, dlaczego warto i należy pić wodę alkaliczną i, o, przepraszam, strukturyzowana woda źródłem zdrowia, reklamuje się oczywiście. Co jeszcze? No właśnie, żeby nie być gołosłownym, no więc te książki Woda, fenomen życia, tom pierwszy i Woda, fenomen życia, tom drugi. Tutaj naprawdę są kolosalne wiadomości na temat wody, między innymi na temat funkcji, jaką woda spełnia w organizmie. No i teraz jest tutaj. Nie ma obaw, cytuję, nie ma obaw, oj, przepraszam, tu się wszystko podświetliło, nie ma obaw, że woda, no widzicie, jakieś problemy techniczne, chcę po prostu podświetlić pewien fragment. Nie ma obaw, że woda rozrzedza lub osłabia, rozrzedza soki trawienne lub zakłóca trawienie. W rzeczywistości picie wody w trakcie lub po posiłku pomaga organizmowi w rozkładaniu i przetwarzaniu pożywienia. Trawienie, piszą eksperci Mayo Clinic.
Nie zgadzam się z tymi ekspertami z Mayo Clinic, bo co to znaczy są eksperci? Są eksperci i eksperci. Pytanie jest, czy oni są ekspertami od wody, od funkcji wody w organizmie. To nie, jeszcze raz powtarzam, nieprawda. Woda rozrzedza lub osłabia działanie soków trawiennych. I teraz jeżeli uwzględnimy, kochani, szlak pokarmowy cały i trawienny, to pierwsza sprawa są usta. I tu w ustach zaczyna się pierwsze trawienie, gdzie mieszamy pokarm ze śliną i proste węglowodany już zaczynają być trawione w ustach. Mieszają się ze śliną, tam są enzymy trawienne, które rozkładają proste węglowodany do cukrów i tak dalej. Ale później jest przełyk, oczywiście żołądek i w żołądku następuje trawienie białek. I wtedy, kiedy następuje trawienie białek, zwłaszcza zwierzęcych, pH soków żołądkowych powinno być 1,5, góra 2, żeby pociąć długie łańcuchy białkowe na krótkie odcinki, na tak zwane aminokwasy. Ale inne produkty nie są jeszcze trawione. Później ta kwaśna papka przechodzi, słuchajcie, do dwunastnicy i tam w dwunastnicy zaczyna się dalsze trawienie, ale przy pomocy zasadowych enzymów trzustkowych. Raz, że ma nastąpić to trawienie, a po drugie ma tak potwornie kwaśna papka, która wychodzi z żołądka, przechodzi do dwunastnicy jako początku jelita cienkiego, tak potwornie kwaśna papka musi zostać zneutralizowana, te kwasy, zasadowymi enzymami. Niektóre z nich mają nawet pH rzędu 8,2, 8,4, jak dobrze pamiętam. Po co? Żeby ten kwas, ta kwaśna papka nie uszkodziła nam jelita, które nie jest chronione przed działaniem kwasów. Żołądek jest chroniony, bo cały czas wewnętrzna powierzchnia, czyli ściany żołądka, są chronione przez sączącą się bez przerwy wodę. Taki film wodny, który sączy się cały czas ze ścianek żołądka. I tu jest bardzo ważne zaopatrzenie właśnie wody, organizmu w wodę, po to, żeby między nimi ten żołądek cały czas był też również zaopatrzony w wodę. I teraz jest kluczowa sprawa. Wracam do tego, że nie ma obaw, że woda rozrzedza lub osłabia soki trawienne. Właśnie picie, wszelkie popijanie każdego posiłku wodą czy jakimiś innymi płynami nie może mieć miejsca. Słuchajcie, zdarza się, ja jeszcze mam taki z dzieciństwa po prostu, jeżeli się jadło po prostu kanapkę z masełkiem i z żółtym serem na przykład popijało się kakao, To się popijało i ja to w pamięci mojej komórkowej to jest i czasami rzadko to robię, ale jedynie robię to ze smaku jedynie, że wracam w ten sposób, to w jakiś sposób po prostu do dzieciństwa. Natomiast absolutnie nie należy popijać posiłków żadnymi płynami, w tym wodą. Stara, stara zasada chińska, wodę żuj, pokarm pij. A więc mamy, to mówi doktor Jan Pokrywka również, wspaniały lekarz, serdecznie pozdrawiam przy okazji pana doktora, bo znamy się osobiście. Tyle razy musimy przerzuć w ustach kęs, a więc 30 nawet do 50 razy, żeby on się zamienił w papkę dosłownie, praktycznie w ciecz. Więc ta bardzo dokładnie rozdrobniona papka ulegnie znacznie łatwiejszemu strawieniu, część w żołądku, a reszta po prostu w dwunastnicy. To jest po pierwsze, jeżeli będziemy popijać posiłki wodą, rozcieńczamy, więc kiedy mamy tę pić wodę? Około 15-20 minut przed posiłkiem. Woda błyskawicznie się wchłania, to jest kwestia 5, góra 8 minut i ona już jest w organizmie. Ona ma nasycić komórki, wypełnić komórki po to, że wtedy, kiedy trawimy, kiedy już przez jelito, przez kosmki jelitowe rozdrobnione cząstki trafiają po prostu do krwiobiegu i są przenoszone później do całego organizmu, to komórki powinny już mieć wewnątrz wodę, a nie po prostu wodą dysponować w trakcie posiłku. I jeżeli, słuchajcie, kochani, jeżeli tutaj padł argument, że wrócę do początku artykułu, żadna zupa nie miałaby sensu, bo wszystko jest wodą, to bardzo przepraszam, ale to jest nieprawda, bo zupa nie służy do tego, żeby zaopatrywać organizm w wodę kompletnie. Zupa już jest posiłkiem, kakao jest posiłkiem, kawa to nie jest woda. Żaden sok pomarańczowy, mimo że zawiera wodę, nie jest wodą. Do czego służy woda? Cztery podstawowe funkcje w organizmie. Mycie wewnętrzne, bo jest mycie zewnętrzne. Myjemy te 2 metry kwadratowe skóry, ale powierzchnia błon śluzowych, powierzchnia samego jelita to jest 360 metrów kwadratowych u dorosłej osoby. Jak rozprasujemy te kosmki jelitowe, a kosmki jelitowe to są takie mikropaluszki, takie pręciki, jest około ich 30-40 na jednym milimetrze kwadratowym. Gdybyśmy je rozprasowali, to daje powierzchnię 360 metrów kwadratowych. Chyba to jest powierzchnia boiska piłkarskiego, jeżeli się nie mylę. Najwyżej mnie poprawicie, ci, którzy się znają.
A więc mycie wewnętrzne. Dalej, rozcieńczanie. Czego rozcieńczanie? Kwasów, trucizn i tak dalej, toksyn wszelkiego rodzaju. Dalej, rozcieńczanie, ale też wypłukiwanie różnego rodzaju złogów, zmiękczanie tego. No, oczywiście na zmiękczanie mas kałowych, amortyzacja, termoregulacja i tak dalej, i tak dalej. Ale cztery podstawowe funkcje. Mycie wewnętrzne, rozcieńczanie, no, brakuje mi w tej chwili słowa, wyleciało gdzieś. Chodzi właśnie o te złogi, czyli <laughs> może sobie przypomnę to słówko. Czy po prostu chodzi o różnego rodzaju na przykład no, złogi wapienne i tak, o rozpuszczanie, o właśnie, rozcieńczanie, rozpuszczanie, przepraszam, czasami tak bywa, że człowiek zapomni jednego słowa. Transport, a tylko czysta woda może transportować i nasycać, a więc woda służy nam do zupełnie co innego. Jeżeli uwzględnimy, kochani, że majtek koszuli, biustonosza i tak dalej nie pierzemy w kawie, nie pierzemy w zupie, nie pierzemy w herbacie, to teraz rozumiemy doskonale, że zupa jest już posiłkiem, a woda nie jest posiłkiem. Woda służy do czegoś innego. Zupa jest naszym jedzeniem, po prostu zjadamy ją. Kawa też nie jest źródłem wody. Mimo tego, że jest płynem i zawiera wodę. Mleko nie pełni rolę wody. Żaden sok nie pełni roli wody i tak dalej. Myślę, że to już jest jasne. I teraz, a więc wodę, powtarzam, pijemy gdzieś około 15-20 minut przed posiłkiem, żeby nasycić komórki naszego ciała, żeby już organizm posiadał tą wodę wewnątrz przed posiłkiem. I nie popijamy niczej, tylko długo po prostu, kochani, gryziemy. A więc pani doktor nie ma, z pełnym szacunkiem dla tego, co robi, przypuszczam, że jest naprawdę świetnym lekarzem, jeżeli chodzi o przyjmowanie pacjentów i jest uczciwa w tym, co robi, ale na ten temat niestety nie ma wiedzy. Kompletnie. I teraz dlaczego ja w ogóle o tym mówię? Bo ten artykuł i ta konkluzja jest bardzo charakterystyczna, czyli zobaczcie, jest fajny artykuł w zamyśle, bo zawiera sporo ciekawej wiedzy, dobrej wiedzy i wystarczy jak ta kropelka dziegciu, żeby po prostu zepsuć całą beczkę miodu.
I teraz ludzie to czytają i no tak, lekarka, więc zobaczcie, autorytet, oparcie o autorytet, no tak, mówi sensownie, a ja czytałam, że nie należy pić wody w trakcie posiłku, a tu lekarka mówi i tak dalej, i tak dalej. Ale pytanie jeszcze raz, a co ta lekarka wie na temat funkcji wody? Przepraszam, ale niewiele lub nic. I to są, ten argument, że żadna zupa nie miałaby sensu, no niestety, to nie jest mądry argument niestety. Przykro mi to, bo z pełnym szacunkiem chciałbym do tej pani podejść, również do żurnalistki, do pani Anny Kurek w tym momencie, ale to się po prostu nie trzyma, nie ma kleju w tym wszystkim. I zobaczcie, 3/4 artykułu może być na plus. Wszystko jest jasne, wszystko jest piękne. 1/4 jest po prostu skopana. Jest to nieprawda absolutnie. Nieprawda, jeszcze raz powtarzam. To jest błąd totalnie w myśleniu i cały artykuł jest z przeproszeniem do wyrzucenia. Trzeba... Dlaczego ja to w ogóle o tym mówię? Bo jeszcze raz powtarzam, jest to pewien pretekst do pokazania, jak pozorne autorytety potrafią być wykorzystywane. Ta pani doktor wierzy w to, co mówi, ale się głęboko niestety myli. I słuchajcie, ja w przeszłości, ale wy tak samo, na pewno czytaliście różnego rodzaju książki, artykuły i tak dalej i trzeba było się zmierzyć z pewną rzeczywistością. Kiedyś przeczytałem w Newsweeku wiele, wiele lat temu, że witamina A, E, kompletnie C, kompletnie nie chronią przed chorobą nowotworową. Nie chodzi o leczenie, tylko o ochronę. Były argumenty przedstawiane, medyczne, jakieś sławy, jacyś naukowcy. Ja czytam raz, drugi, trzeci ten artykuł, co jest grane. Już miałem odpowiednią wiedzę, że wprost przeciwnie witamina A, E, C potrafi chronić przed nowotworami ze względu na to, że świetnie chroni przed wolnymi rodnikami. Zresztą chyba dwie audycje na temat wolnych rodników, tak, mamy na moim kanale. Ja tam tłumaczę, czym są wolne rodniki, jak się chronić i tak dalej i co neutralizuje, właśnie między innymi te witaminy, jakie wymieniłem. I czytam po raz któryś ten artykuł, po prostu nie mogę zrozumieć, jak to. Kłóci się to wszystko, co jest napisane, z tym, co już wiem, co czytałem kiedyś, o czym mówili lekarze, którzy bardzo dobrze, że tak powiem, są zaznajomieni z tym tematem. I między wierszami nagle zrozumiałem, o co chodzi. Była mowa o witaminach syntetycznych, a więc wyekstrahowana witamina A, czysta witamina E syntetyczna, czysta witamina C, też syntetyczna i tak dalej. A w przyrodzie nic nie występuje jako czysta substancja.
Jeżeli na przykład mamy tak zwane oligoproantocyjanidyny, czyli tak zwane OPC, to jest to 40 ponad substancji różnego rodzaju. W jabłku, w marchewce, w dowolnych roślinach, które spożywamy, nie ma oddzielnych witamin pojedynczych, tylko wszystko jest powiązane z białkami, z tłuszczami często, z cukrami, z innymi po prostu składnikami. A więc to jest jedno wielkie po prostu raz, że pomyłka, a oprócz tego to jest manipulacja. To jest po prostu kłamstwo. I po prostu spotykamy tego typu artykuły, wypowiedzi naukowców, którzy bardzo wybiórczo pewne rzeczy traktują. Oni być może nawet wierzą w to, co mówią, ale wychodzi niestety zwyczajna manipulacja. I tutaj ten artykuł lekarka obala mit medyczny o wodzie, żadna zupa nie miałaby sensu, jest w pewnym sensie taką manipulacją, gdzie no pułapką, w którą się zdała, myślę, że złapała się również ta, powiedzmy, pani doktor, z pewnością bardzo sympatyczna, wierząca w to, co mówi, ale po prostu to jest niestety nieprawda to, co mówi. Jeszcze raz powtarzam, podczas posiłku nie należy pić wody. 15-20 minut przed posiłkiem i dopiero mniej więcej 2 godziny po posiłku możemy pić ewentualnie wodę, jakieś inne przyjmować płyny, kawka, jakieś soki czy coś w tym rodzaju. I cóż, i to byłoby, słuchajcie, dzisiaj na tyle. Zatrzymam udostępnianie. Tak jak powiedziałem, że podam ten link, żebyście mogli się zapoznać z tym, bo tu nie ma nic do ukrycia. Będziemy już kończyć dzisiaj, nie wiem ile to będzie minut, ale dzisiaj troszeczkę audycja, troszeczkę krótsza. No pewnie z przyjemnością to żeście przyjęli, bo czasami się rozgadują zbyt, zbyt mocno. Natomiast, no słuchajcie, kochani, czytajmy, zaznajmiajmy się z wiedzą, będąc bardzo krytycznymi. Namawiam was wielokrotnie, żebyście <laughs> również nie wierzyli również niejakiemu Januszowi Dąbrowskiemu. Ciągle to powtarzam, że nie pozjadałem wszystkich rozumów. Nie ma takich ludzi na świecie, którzy mają pełną wiedzę ostateczną. Ja też mogę popełniać błędy, natomiast akurat te wszystkie historie związane z wodą, no studiowałem te tematy ponad 20 lat, że tak powiem, studiowanie, czyli nie tylko nabywanie pewnej wiedzy, na szkoleniach, różne materiały, różne książki i tak dalej, dyskusje, warsztaty, wykłady z lekarzami, z różnego rodzaju naukowcami, ale chodziło o masę przemyśleń, o zmierzenie się, że tak powiem, z rzeczywistością, z pewnymi mitami, jak to naprawdę jest. I tutaj trzeba było naprawdę wiele rzeczy przemyśleć. Więc namawiam po prostu do tego, żebyście byli krytyczni Znaczy nie krytyczni złośliwie, tylko krytyczni w myśleniu, żeby nie przyjmować niczego od razu na taką prostą wiarę. O, bo to ktoś tam napisał, kto ma autorytet tak zwany. Swego czasu, chyba 2 tygodnie temu na YouTubie, tutaj na tym kanale zamieściłem audycję o autorytetach. Ja uważam, że nie możemy mieć żadnych autorytetów, bo stajemy się wówczas ich niewolnikami, jeżeli ślepo idziemy za autorytetem. Po prostu trzeba zadawać pytania, trzeba szukać prawdy, trzeba pewne rzeczy weryfikować, odsiewać śmieci, wyławiać brylanciki i tak dalej. Ja staram się to robić na miarę moich możliwości, do tego was również serdecznie namawiam. No i cóż, <laughs> jeszcze raz powtórzę prośbę z początku audycji. Jeżeli wam podobała się ta audycja, to proszę o lajki, proszę o suby od tych, którzy jeszcze nie zasubskrybowali kanału. Proszę o propagowanie tych treści. Będę bardzo wdzięczny, jeżeli ktoś z Was zamówi którąś z moich książek, bo to nie ukrywam, że no, przede wszystkim to jest wiedza, duża wiedza dla Was, to nawet nie ulega wątpliwości. Natomiast dla mnie przede wszystkim to też jest też wsparcie finansowe, no godzien jest robotnik zapłaty swojej. Dzisiaj ktoś tam napisał mi, że chyba w jakiejś audycji na temat stawów, że no jakaś taka chyba reklama, ale nic poza tym, nie ma tam tego, czego on oczekiwał, ale nie wiadomo, czego oczekiwał. Ja wiem, że na was można liczyć. Zawsze z przyjemnością widzę, jak reagujecie fajnie, sympatycznie. Wystarczy, że powiecie cześć albo witajcie, tak jak Marcin, jeden z moich fanów, albo napiszecie dziękuję. To jest naprawdę budujące, bardzo fajne. I jak się zdarzy czasami jakiś tam inna reakcja, to po prostu nawet nie zwracam na to za bardzo uwagi. Znaczy jest to ważne dla mnie, ale odpisuję tak jak odpisuję i sprawa załatwiona. Nie każdy musi być fanem mojego kanału, nie każdy musi być przyjmować, każdy ma inne rozumienie rzeczywistości. Fajnie, że możemy się różnić, bo gdybyśmy byli identyczni, to byłoby <laughs> dopiero nieszczęście. Cóż, na dzisiaj tyle tych różnych filozofii moich i jednocześnie życzę wam po prostu miłych, fajnych, najbliższych dni, każdej sekundy waszego życia. Trzymajcie się, papatki, na razie, pa. I już wstrzymuję nagranie. Najlepszości życzę.